No, kolejka się troszkę ruszyła. No, przynajmniej wentylator mi się włączył. Wiadomo, że płyn jest. No, trochę narodu się zjechało. No, ja tak nie zrobię. Mówili, że motocyklem się w korku nie stoi. Ale przynajmniej jesteśmy, no prawie jesteśmy w Sobowidzu. A tam czarna pojechała. A wlepek nie wziąłem, oczywiście, przecież. A czyj telefon? Niezła beka. Już płyn chłodniczy komuś poleciał.
Coś z tego telefonu wyciekło.
No właśnie widać. Puścił soki. No jak się tylko na kablu trzymał, to nic dziwnego. A nasz chiński uchwycik przeżył. O masz, ale... Ten w całości do domu nie dojedzie na ubrany. No na 11 jest za minutę 11. Zdążyliśmy. Dzień dobry. Gdzie jesteście?
Tam i tu, i tu, różnie.
A, gdzie mam miejsce? Tu na skuter jest miejsce. <laughs> Gdzie stoicie? Siema.
Weź daleko.
Cześć, witam. Cześć,
Zrobić wam miejsce tam z przodu koło nas?
No chyba tak.
Chodź, jedź prosto. Chodź, Jarek.
Poprowadzisz mnie? Bo ja nie wiem, czy trafię. Dzień dobry, dzień dobry.
Nie tak. No tam ogólnie wszystko zajęte, nie?
No ale gdzieś tam prowadzą do wariatora.
Jest za jakieś 100 metrów po lewej stronie stoją.
Super, ekstra. 100 metrów. Proszę bardzo, parkowanie tyłem.
Ale przez jazdę zimą trochę dostała na tych zakrętach.
O. Dobra, zjechała do boku. To tego w Rumunii nam brakowało. I tak sobie jedziemy 65, ale mamy 17 stopni, więc jest dobrze. Ojej. Myślałem, że motocykliści myślą, ale czasami jest problem. <laughs> Żeby go zostawić, nauczyć, kurde, rozumu. No ty ładnie wyglądasz. <laughs> Aj, aj, aj.
Krany były zamknięte.
Ty jak ty jechałeś?
On ma na samym dole zbiornik się na dwa rozdziela i ma wężyk łączący. I jeden kran był zamknięty. I paliwo nie miało jak pomiędzy zbiornikami przepłynąć. A poziom paliwa jest z prawej, a pompa jest z lewej.
Aha.
Super.
No to dobrze, że...
Pełno jeszcze. No nie no, połowa zbiornika, ale teraz sobie przepłynie i te.
No teraz to już wiemy, że jest połowa, no. No i gada jak nowy. No, 60 tysięcy mi wskoczyło. Dałeś tak się jeździ, a nie tak jak ty.
A, no tak.
Czerwone, się, znaczy to na górze się zaświeciło, a ty od razu hamujesz. Jakby nie wiem co.
Chciałem przyspieszyć i nie wiedziałem, czy to jest.
<laughs>
O, pisze.